Cześć, witam serdecznie wszystkich oglądających mój film. W dzisiejszym filmie zaprezentuję Wam jeden z moich trzech prostowników, które posiadam. Dwóch czy trzech widzów pytało się o ten prostownik. Ten prostownik już pokazywałem w jednym z moich filmów. Prostownik wyprodukowany w Polsce przez polską firmę Kukla. Ja ten prostownik nazywam Kukułka <laughs> potocznie. Polska firma. Ja ten prostownik mam około dziesięciu lat, więc dosyć długo, powiem Wam. Więc mogę co nieco na jego temat powiedzieć. I powiem Wam tak, dlaczego akurat kupiłem taki prostownik. Kiedyś mój tata miał jakiś tam metalowy taki prostownik, taki no z końca czasów P R L u można powiedzieć, ale on słabo ładował. Później kupiliśmy jakiś prostownik ze sklepu Biedronka, jeszcze taki tradycyjny prostownik. No ale pożyczyłem jednemu sąsiadowi, no i mi popsuł. No tacy są ludzie. Dobry zwyczaj nie pożyczaj, jeszcze lepszy nie oddawaj, jak to niektórzy mówią. I w sumie potrzebowałem taki prostownik, który będzie ładował tak długo, aż póki go sam fizycznie nie odłączę. No i postanowiłem kupić coś z tak zwaną płynną regulacją, czyli tak jak tutaj widzicie, mamy potencjometr do płynnej regulacji. piętnaście amper, maksymalny prąd ładowania. No i tak sobie pomyślałem, kurna, fajny. Właśnie o to mi chodziło, żeby był właśnie płynna regulacja e, i tak dalej. E, jest amperomierz. Jeden z widzów mojego kanału napisał do mnie z zapytaniem, żebym zrobił taki mały tutaj pomiar. E, I chciałby zobaczyć, jak ten mój prostownik, e, jakie napięcie będzie podawał tutaj na krokodylki, bo on ma problem i stwierdził, że chyba jego prostownik jest uszkodzony i chciałby, żeby po prostu pokazać mu, jak ten mój prostownik tutaj podaje to napięcie ładowania. Więc podłączę tak, jak on to mierzył sobie. No i spróbujemy się zastanowić, dlaczego akurat może tak być i jak to u mnie jest, jakie będą pomiary. Czyli tak, standardowo miernik, mam tu taki miernik elektroniczny, taki najpopularniejszy, jakie teraz chyba są. Napięcie, prąd stały, dwadzieścia woltów, zawsze trzeba dać większy zakres, czyli dwadzieścia woltów wystarczy. Dobrze, zróbmy tak, żeby to było wszystko widać. Tak, tutaj mam to. OK. Podłączę tak, krokodylek do czerwonego przewodu miernika.
Czarny do czarnego. Ok. I teraz najważniejsza rzecz, przewód zasilający podłączam. Tutaj zakres mam ustawiony na jedynkę, czyli najmniejszy. Powiększymy trochę, żebyście widzieli. I w tej chwili pokazuje cztery przecinek sześćdziesiąt dziewięć woltów. Jest to napięcie ładowania akumulatora. Najpierw Wam pokażę te wszystkie tutaj zakresy, a potem omówię, dlaczego akurat tak to widać i dlaczego tak to wygląda. Dobrze, teraz mamy tak, jeszcze Wam pokażę. No i tutaj wiadomo, jest ta tabelka, jaki zakres, jaki akumulator, nie? I tak dalej. Dobra, zakres numer dwa, czyli to jest zakres do akumulatorów. To są wszystko akumulatory dwunastowoltowe, pojemność dwanaście amperogodzin, a napięcie mamy pięć przecinek dwanaście woltów. Zakres numer trzy, czyli akumulator dwadzieścia amperogodzin, a napięcie ładowania sześć przecinek dwadzieścia siedem. Zakres numer cztery, akumulator trzydzieści amperogodzin, a napięcie siedem przecinek dwadzieścia pięć. Zakres numer pięć, akumulator czterdzieści pięć amperogodzin, a napięcie w tej chwili osiem przecinek pięćdziesiąt cztery. Oczywiście zwiększa się, nie? Ale zapytaniem tego widza było, dlaczego od razu nie jest na pierwszym zakresie dwanaście woltów. Dobrze, kolejny zakres. Zakres numer sześć, czyli akumulatory pięćdziesiąt amperogodzin, a napięcie mamy dziewięć przecinek sześćdziesiąt cztery woltów. Zakres numer siedem, czyli akumulatory o pojemności sześćdziesiąt amperogodzin i w tej chwili mamy napięcie ładowania dziesięć przecinek osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt cztery. Zakres numer osiem, ładowanie akumulatorów o pojemności siedemdziesiąt amperogodzin. Zakres numer dziewięć, ładowanie akumulatorów o pojemności sto dwadzieścia amperogodzin. No i w tej chwili mamy dopiero dwanaście, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery.
I maksymalnie zakres numer dziesięć, czyli akumulatory o pojemności sto pięćdziesiąt amperogodzin, trzynaście przecinek pięćdziesiąt dziewięć. No i to by był takie właśnie napięcie ładowania, jakie powinno być. E, dlaczego tak to wygląda? No słuchajcie, no nie mamy w tej chwili podłączonego akumulatora, to jest raz. I teraz tak, jeżeli na przykład ładujemy, tak jak widzicie, maksymalny zakres, napięcie mamy dopiero trzynaście pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt cztery. Jeżeli na przykład ładujemy sobie jakiś akumulator motocyklowy, który ma dwanaście woltów, pojemność jego jest około czternastu amperogodzin, no to sobie ustawiamy drugi zakres, czyli akumulator dwanaście amperogodzin i w tej chwili nam ładuje napięciem pięć przecinek trzydzieści cztery, trzydzieści pięć. No i tak jak widz powiedział, kurczę, uszkodzone, nie? No nie, no nie, to troszeczkę inaczej działa, już Wam mówię, o co chodzi. E, to jest takie niewłaściwe mierzenie w tej chwili, bo ja w tej chwili mierzę napięcie za diodą Zenera. E, tam w środku jest dioda Zenera, która właśnie prostuje ten prąd. E, i w tej chwili to jest pomiar za diodą Zenera. I praktycznie ja powinienem teraz rozebrać tą obudowę i zmierzyć przed diodą Zenera. I wtedy na pewno by było tak jak należy, a w tej chwili tak to pokazuję. Więc e, nie ma się czym martwić. E, gorzej by było, jakby nam dawało <laughs> większe napięcie, dwadzieścia cztery wolty, to by nam wygotowało akumulator, e, elektrolit, a w zasadzie wodę destylowaną. Więc tak jak widz się pytał, u mnie jest identycznie, też jest, są zaniżone te napięcie, dopiero przy większym tutaj. Więc tak to działa, tak to działa, tak to tutaj jest. Więc e, tak tylko pokazałem, bo widz chciał. E, ja nie będę tutaj się wypowiadał, nie będę dyskutował, jak powinno być, jak jest w innych prostownikach i tak dalej. Ja Wam pokazuję tylko, jak jest w tym prostowniku, e, żebyście wiedzieli. Ja miałem tak e, chyba od początku, nie wiem, nigdy tego tak nie mierzyłem, nie? Bynajmniej u mnie jest tak samo. A miernik pokazuje jak pokazuje, prostownik ładuje akumulatory jak należy, więc wszystko jest ok. Tylko taki krótki pomiar dla tego widza, bo kilka osób tam coś pisało, pytało się o ten prostownik, pytali się, jakie ma bebechy w środku. Powiem Wam, że nie wiem dokładnie, jakie ma bebechy, bo nigdy go nie rozbierałem.
Jeżeli się nie mylę i dobrze pamiętam, to ten prostownik miał dłuższą gwarancję niż dwa lata chyba, ale dokładnie ile już nie pamiętam. Czy to było trzy czy cztery, nie wiem. Powiem Wam, że do końca nie wiem. Wiem, że e, też się skusiłem na niego, że była o wiele dłuższa chyba gwarancja na niego, jeżeli dobrze pamiętam, bo mówię. Ja, tak jak mówię, posiadam go dziesięć lat, nie było z nim żadnych problemów. E, nawet zewnętrznie, zobaczcie, te tutaj napisy, to się nic nie pościerało. E, no leży w garażu, w wilgotnym, zimnym garażu zimą, więc narażony jest na takie warunki no dosyć ostre, wilgoć i zimą mróz, więc nie był, jak to się mówi. Jeżeli chodzi o same krokodylki, nic tu się nie popsuło, wszystko działa, wszystko jest ok. Jeżeli prostownik Wam się spodobał i te kilka słów, co mogłem na jego temat powiedzieć, z takiego mojego punktu użytkownika, to łapka w górę, będę wiedział, że było warto go pokazać. Dziękuję wszystkim za subskrypcję, które otrzymuję. Nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczek, aby otrzymać powiadomienia o moich najnowszych filmach, które niebawem się pojawią. Pozdrawiam wszystkich, życzę miłego dnia, cześć!